Dobrego wieczoru, drodzy przyjaciele. Dziś zapraszam przed ekrany tylko tych, którzy chcą poprawić stan swojego mózgu, polepszyć pamięć, pozbyć się zawrotów głowy lub jeśli dokuczają im bóle głowy. Dziś zagłębimy się w przyczynę wszystkich tych dolegliwości, aby wynurzyć się, otrzepać włosy ze wszystkich chorób i żeby one rozproszyły się od Was na boki. I z nową, błyszczącą, pełną dobrych myśli głową pójdziecie w przyszłość. Nie potrzebujemy tutaj zbędnych rozmów. A więc na tym obrazku tutaj widzicie nierówną walkę. Silny mięsień dźwigacz łopatki, gdy się skraca, zaczyna ciągnąć cztery górne kręgi do siebie. Ale nas interesuje ten najwyższy, pierwszy z nich, atlas. Pamiętacie, w latach 2000, w 2010 roku istniała taka grupa korektorzy atlasa? Jeździli po miastach i wszystkim poprawiali atlasy i wtedy wszyscy byli całkowicie zdrowi z poprawionymi atlasami. Ale potem zakończyli swoją działalność, ponieważ zostali uznani za oszustów przez różne... Krótko mówiąc, zajmowali się złymi rzeczami. Oszukiwali ludzi, twierdząc, że przez przesunięty atlas rozwijają się wszystkie choroby. Potem wszyscy gdzieś zniknęli, wszystkim poprawili atlasy, ale teraz rodzi się coś nowego. I tak, właśnie ten atlas. Weźcie to sobie do głowy. Nowi oszuści, poprawiacze atlasa. Zapamiętajcie to. Dlaczego się przemieszcza, będziecie opowiadać swoim oszukanym ofiarom? Przecież opowiadacie, że specjalnie... Wcześniej mówiliście, że lekarze specjalnie przesuwali atlas podczas porodu, żeby wszystkim zaszkodzić. To idiotyzm, nie wszystkim odpowiada, pasuje tylko dla idiotów i przez nich jest opowiadana. Bardziej inteligentni ludzie potrzebują czegoś innego. Teraz możecie im też powiedzieć, że mięsień unoszący łopatkę ciągnie ją do siebie. To prawda, ale to, co będziecie robić dalej, nie jest dobre, nie zajmujcie się tym. Nie znam żadnego lekarza, który zajmowałby się nastawianiem atlasa. Każdy terapeuta manualny robi nastawianie atlasa 100 razy dziennie. Ani razu nie widziałem, żeby potem pojawiły się jakieś wielkie rezultaty. Nie o to chodzi. Atlas to atlas, ale sedno tkwi w czymś innym. A więc zobaczcie, co się dzieje. Mięsień dźwigacz łopatki, gdy się napina, ciągnie do siebie. A tutaj znajduje się mała grupa mięśni podpotylicznych, składająca się z czterech mięśni. Tutaj mamy te dwie skośne, nazywają się dolny skośny i górny skośny mięsień. I te dwie są parzyste. Tak to narysowałem, żeby się nie nakładały. To są mięśnie proste.
Jakie proste? Duży i mały prosty. Tak, czy się nie mylę? Górny czy dolny prosty? Duży czy mały? Sprawdźcie i napiszcie w komentarzach. Skośne, jestem pewien, to u nas dolny i górny. Proste, duży, mały. Niech tak zostanie. I co się dzieje, gdy te mięśnie się skracają? Właśnie wtedy pojawiają się wszystkie problemy. Skurcze tych mięśni powodują wiele problemów. Jakie? Ból głowy. Zginamy palce lewej ręki. Ból głowy, tak. Zawroty głowy. Oczywiście. Pamięć się pogarsza? Zgadza się. Co jeszcze? Ograniczenie ruchomości? Trudno obracać głową. Ma pan całkowitą rację. Co jeszcze tam jest? Obrzęk twarzy, też obrzęk. Nos nie oddycha, mimo że nie ma kataru. To też pasuje. Co jeszcze? Zabrakło palców jednej ręki. Już używamy drugiej, pośrednio. Na co jeszcze może to wpływać? Przewlekłe infekcje, różne. Zapalenia zatok, różne anginy, zapalenia gardła, te wszystkie anginy, zapalenia gardła. Oczywiście, że nie powoduje. Ale w warunkach zaburzonego odpływu żylnego i limfatycznego, gdy występuje zastój krwi, zastój limfy, dlaczego infekcja nie miałaby przejść w jakąś przewlekłą formę? Z przyjemnością to zrobi na tle zastoju żylnego. To wszystko, niczego nie zapomnieliśmy? Szumy uszne też tam. Infekcja pojawi się na końcu, wcześniej wystąpią szumy uszne. Co jeszcze? Wzrok. Jakie mogą być problemy ze wzrokiem? Żeby się pogarszał? Nie. To właśnie przez obrzęk, przez zaburzenia odpływu żylnego, przez to, że tam też są mięśnie. Mamy mięśnie okoruchowe. Wewnątrz oka też są mięśnie i stamtąd też krew musi odpływać. Właśnie to, kiedy wszystko puchnie, kiedy pojawia się zastój żylny, to też negatywnie wpływa na wzrok. Mięśnie nie mogą działać prawidłowo, bo wokół jest za dużo płynu. Co jeszcze? No już wystarczy, widzę, że już się zmartwiliście. Ale nie spieszcie się z radością, nie spieszcie się z martwieniem. Zaraz poznamy sposób sprzątania. A więc przyjaciele, oczywiście do dziś toczą się spory na temat tętnicy kręgowej. Są tacy, którzy twierdzą, że zespół tętnicy kręgowej w ogóle nie istnieje. Ona właśnie tutaj przebiega w naszym kanale kręgowym. I nawet jeśli tak przekręcimy głowę, nawet jeśli zostanie ona uciśnięta, to 40% krwi nie popłynie do głowy. To normalne. Gdy obracamy głowę w jedną lub drugą stronę, z jednej strony jest mocno uciskana.
Ci właśnie specjaliści mówią, że to nie chodzi o tętnicę kręgową. Ale to powiedzcie pacjentowi, któremu kręci się w głowie. Dlaczego kiedy pracuje się z tymi podpotylicznymi mięśniami i je rozluźni, zawroty głowy ustępują? Odpowiedzcie na pytanie. Spójrzcie w oczy i odpowiedzcie. Dlaczego? Dlaczego? Jeśli tętnica kręgowa nie ma z tym nic wspólnego, nawet jeśli ją jedną uciśniemy, dlaczego? No powiedzcie. Zgadzam się z wami, to nie musi być kwestia tętnicy kręgowej. Ale w praktyce wy czytacie książki, nie macie własnego doświadczenia, powinniście mieć własne doświadczenie. Szczególnie ci lekarze, którzy niedawno uczyli się online, prawie wszyscy skończyli studia w epoce koronawirusa. Oni nie widzieli żywych pacjentów podczas nauki. Do tej pory ich nie widzą. Leczą wyniki badań online. Wysyłasz im wyniki, oni odsyłają, co brać i leczą twoje wyniki. Ale żywego człowieka też powinniście zobaczyć. Znajdźcie żywego pacjenta, idźcie do przychodni, popracujcie, zobaczcie żywych ludzi, leczcie żywych ludzi. Dowiecie się wielu nowych rzeczy, dowiecie się, że wasza medycyna oparta na faktach powinna być wasza własna, nie cudza, powinniście mieć też własne doświadczenie. Obok tętnicy znajduje się u nas żyła kręgowa, która zbiera krew z mózgu, z okolicy głowy. Do tej żyły kręgowej wpada kilka innych żył, które zbierają krew, w tym także z potylicznej części mózgu. I właśnie w tym miejscu, pomiędzy tymi mięśniami, pomiędzy tymi czterema mięśniami, zróbmy jeszcze tak, żebyście sobie to wyobrazili. Teraz po prostu narysuję innym kolorem, żeby się nie myliło. Ten właśnie mięsień tutaj, o, widzicie? Tutaj ona też, widzicie co tu jest? Jaki konglomerat. Jedna na drugiej tak właśnie leżą. Jak w mieszkaniu komunalnym 10 osób się zebrało. I tutaj między nimi musi się jakoś przecisnąć tętnica kręgowa, która, no dobrze, nawet jeśli ją całkowicie ściśnie, niech już dostarczy krew do głowy, ale dostarczy, tylko że z powrotem już nie wróci. Bo tutaj, właśnie tutaj, żyła odprowadza krew z powrotem i wpada do niej kilka żył właśnie tutaj, które zbierają to wszystko z mózgu, z zatok. Tutaj jest skomplikowany system zaopatrzenia mózgu. Krew napływa, potem odpływa, a jeśli odpływ jest zaburzony, pojawia się jakby zastój żylny, przekrwienie. I właśnie tutaj to wszystko może być uciskane. Nerw potyliczny. Nerw potyliczny też. Tutaj u nas wychodzi, tutaj przechodzi między tymi mięśniami. Obok znajduje się korzeń. Pierwszy korzeń rdzenia kręgowego. On też może być uciskany. Nerw potyliczny taki duży, tutaj wszystko on unerwia. Jeśli zostanie uciśnięty, boli potylica.
Przy skurczu pierwszy kręg nie porusza się względem drugiego. Ruch obrotowy jest już zaburzony, nie możecie obrócić głowy. A co ma do tego mięsień dźwigacz łopatki? Proszę spojrzeć. Tutaj mamy taki mały mięsień skośny górny i tu obok, właśnie tutaj. No, obok siebie, dwa proste mięśnie. I wyobraźcie sobie ten ogromny mięsień. Ona ma tendencję do skracania się, do nadmiernego napięcia, napina się i ciągnie w dół. I ta mała, maleńka, miniaturowa mięsień musi wytworzyć taką samą siłę. Czy będzie w stanie to zrobić? Proszę, odpowiedzcie w komentarzach. Prawidłowo, nie będzie w stanie. Dlatego zaczyna się nadmiernie napinać, przeciążać. Pojawiają się w niej obszary napięcia, tak zwane punkty spustowe, których jest tu dużo i tutaj też jest ich dużo. Dlatego jeśli po prostu będziemy tutaj rozluźniać mięśnie podpotyliczne, czy uda nam się to? Kiedy ten mięsień jest napięty, może się nie udać. Może się zdarzyć, że po masażu ten mięsień się zapali, ponieważ masujemy go, masujemy, masujemy. Nie może się rozluźnić, zaczyna się tylko zapalać, puchnąć, bo w żaden sposób nie może się rozluźnić. W dół ciągnie ją ten najsilniejszy mięsień, dlatego musimy zacząć właśnie od niego. Jak rozpoznać, że jest u Was skrócona? Po pierwsze, oznaką jej skrócenia jest przemieszczenie. Przy przemieszczeniu właściwie, to znaczy ona sama nie powoduje przesunięcia barku do przodu, ale przy przesunięciu barku do przodu właśnie tutaj zaczyna się napinać, ponieważ ręka wisi na tym mięśniu w ten sposób. I tutaj, dopóki wytrzymuje, dopóki się trzyma, a dokładniej, tutaj obok niej jest jeszcze mięsień zębaty. Dopóki mięsień zębaty pracuje razem z mięśniem unoszącym łopatkę, dopóki bark tutaj się trzyma. Na wysokości, przesunęło się do przodu, ale nie opadło. Nie jest tak źle. Ale kiedy zaczyna tutaj opadać w dół, w ten sposób i ręka wisi już tylko na mięśniu unoszącym łopatkę, głowa przesuwa się w ten sposób i pojawia się taki obraz, pojawia się u Was księgowa postawa albo, nie wiem, nie obrażajcie też księgowych takim określeniem. Pojawia się taka postawa, taki chód, ręce poruszają się tutaj, głowa przesuwa się w ten sposób, zaczyna się źle obracać, boli, oczywiście. Ale wygodniej w tej pozycji nie patrzeć przed siebie, tylko na przykład cały czas w telefon. A co jest w tym telefonie? Tylko stres, wiadomości cały czas są złe, dlatego nastrój psuje się jeszcze bardziej. I tak już boli głowa, a przeczytaliśmy coś jeszcze gorszego. Patrzcie przed siebie, w przyszłość, w dal, w gwiazdy, patrzcie na słońce. Najpierw jednym, potem drugim okiem, kilka razy. To lepiej. Wdychajcie świeże powietrze, idźcie do lasu, zamiast cały czas siedzieć w tych swoich telefonach, tych internetach. Rozumiesz?
A więc, przyjaciele, mięśnie unoszące łopatkę wymagają rozluźnienia. W tym celu, po pierwsze, musimy obciążyć przedni zębaty mięsień, żeby mógł pracować, żeby z tej pozycji najpierw przeprowadzić Was do tej pozycji. Widzicie, wasza odwrotna ewolucja. Zobaczcie, jak działa ewolucja. Raz, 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 raz. Mięsień unoszący łopatkę zaczął współpracować z mięśniem zębatym przednim, który znajduje się właśnie tutaj. Przejęła na siebie obciążenie, ramię się uniosło. Teraz możemy je przesunąć tutaj do tyłu. Dzięki czemu? Dzięki temu, że obciążenie przeszło teraz na środkowy, dolny i górny mięsień czworoboczny. I mięsień dźwigacz łopatki został całkowicie odciążony. Ale jeśli jest ona u Was skrócona, to po pierwszym etapie pojawi się coś takiego. Widzicie, gdzie jest głowa? Pochyla się w kierunku skróconego mięśnia. Nie da się jej przesunąć tutaj, bo tutaj wszystko stało się krótkie. Dlatego musimy ją rozciągnąć. A więc pierwszy etap to jest trening mięśnia zębatego przedniego. Dwa ćwiczenia. A więc, przyjaciele, pierwsza opcja dla tych, którzy są szczęśliwymi posiadaczami takich wałków. Kładziecie na nim ręce blisko ściany, stajecie, toczycie go w górę i w dół, w górę i w dół. Jeśli go nie macie, możecie po prostu oprzeć ręce o ścianę albo położyć tu jakiś ręcznik, żeby się ślizgał. I powtarzacie te same ruchy, w górę i w dół. To jest pierwsze ćwiczenie, czyli ustawiamy tutaj, nie ma większego znaczenia, jak obrócicie rękę. Tak, tak, tak. Po prostu jak wam wygodnie. I zaczynamy podnosić w górę i w dół. Tutaj oczywiście pracuje kilka mięśni, nie tylko zębaty przedni, ale także on. Pracuje też delta, przednia delta i zębaty przedni. I mięśnie unoszące łopatkę. Ale to jest bardziej rozgrzewkowe. Pierwsze jest głównym ćwiczeniem. Wstajemy, dłonie obracamy w ten sposób do ściany. Z tej pozycji zaczynamy unosić oba ramiona do góry, ale unosimy, zobaczcie jak. Tak, żeby ramię z przodu było w najwyższym punkcie. Najlepiej, żeby było prawie w jednej linii z brodą, ale nie cofajcie brody do tego, ona zostaje na swoim miejscu. Oba ramiona unosimy i opuszczamy, ręce prawie wyprostowane. Ręce obracamy w ten sposób, żeby maksymalnie wyeliminować pracę innych mięśni. I tutaj właśnie pracuje górna część przedniego zębatego mięśnia wraz z mięśniem unoszącym łopatkę. Robicie 2-3 serie po 10 powtórzeń, 2-3 podejścia po 10 powtórzeń.
A teraz dla tych, którzy chcą trochę większego obciążenia, dla tak zwanych sportowców, którzy czują się bardziej energiczni, silniejsi, to dla nich. Patrzcie, wstajecie, no lepiej na początku nie robić tego na podłodze, tylko z podparciem o coś opieracie się tak jakby się zapadacie, łączycie łopatki. No, jakby przyjmujecie pozycję podporu leżąc, tak zwaną deskę. A potem wykonujecie ruch odwrotny. Wychodzi wam takie pompki bez zginania rąk, ale z aktywnym ruchem barków. Czyli pochyliliście się, wróciliście do pozycji wyjściowej, pochyliliście się, wróciliście do pozycji wyjściowej. Można to w zasadzie zrobić też w poziomie. Można zrobić przy ścianie. Wszystko zależy od stopnia rozwinięcia tych mięśni. Im bardziej się pochylisz do przodu, im większe zrobisz takie podparcie, tym lepiej. Można spróbować od podłogi. Tutaj będzie pracować nie do końca górna część mięśnia zębatego, a bardziej środkowa. Ale to też nie zaszkodzi, również pomoże. Ale główne, w zasadzie wystarczające Wam do życia ćwiczenie to właśnie to. Jeśli będziecie je wykonywać, to już nieźle. A więc trochę pobudziliśmy mięsień zębaty przedni. Ale zanim rozluźnimy mięśnie podpotyliczne, teraz musimy rozciągnąć mięsień dźwigacz łopatki. W tym celu, patrzcie, rękę kładziecie za plecy, tutaj położyliście. Głowę znowu przechylacie w przeciwną stronę od ręki za plecami, czyli prawa ręka jest za plecami, a głowa przechylona w lewo. To takie trudne koordynacyjnie ćwiczenie. Przemyślcie to, podczas gdy ja przesuwam kozetkę i spróbujcie teraz sami. To ćwiczenie możecie wykonywać na stojąco albo na siedząco. Nie trzeba leżeć na siedząco. Zobaczcie, niczym się nie różni. Siedzicie teraz, zajadacie się na przykład zupą albo powiedzmy puree ziemniaczanym i odłożyliście łyżkę. I spróbujcie tak samo. Napnijcie mięsień, przytrzymajcie przez 2 sekundy, rozluźnijcie. Jeszcze raz napnijcie, przytrzymajcie, rozluźnijcie. Ale to nie jest stuprocentowe rozciąganie właśnie mięśnia unoszącego łopatkę. Tutaj rozciąga się wiele innych rzeczy. Rozciąga się trochę też mięsień czworoboczny, pochyłe, nawet mostkowo-obojczykowo-sutkowy, ale czy można osobno rozciągnąć mięsień unoszący łopatkę? Zapyta mnie o to widz. Odpowiem tak, można.
W tym celu pochylacie głowę. Pierwszy ruch wykonujecie taki sam, a drugi obracacie głowę w bok. Nie w stronę ręki, którą macie z tyłu, ale w stronę ręki, której nie zabraliście do tyłu. I w tej pozycji teraz co robicie? Też się rozciągacie. W jakim kierunku się rozciągacie? Też w tym samym. Pochylacie się tutaj. Możecie nawet pomóc sobie drugą ręką, kiedy drugą ręką będziecie ciągnąć w tę stronę. Trzeba naciskać i wam się uda. Jedna ręka jest z tyłu za plecami, a druga ciągnie was trochę w dół. Właśnie tutaj. Albo sami wykonujecie ten ruch. Z jednej strony się pochylacie, obracacie, a potem pochylacie się tutaj, do przodu. Można sobie pomóc ręką. Naciągnęliście mięsień, przytrzymaliście sekundę, dwie, rozluźniliście. I właśnie w ten sposób będzie się rozciągał mięsień unoszący łopatkę. Można jednocześnie go też masować. Tak jak znajduje się ona właśnie tutaj. Zaczyna się od kąta łopatki. Właśnie stąd możecie ją masować, z boku na bocznej powierzchni szyi. Ale jest przykryta z wierzchu przez mięsień czworoboczny, dlatego właśnie przez niego będziecie masować mięsień czworoboczny. Ponieważ bardzo często, kiedy wydaje się, że u człowieka napięty jest mięsień czworoboczny, to wcale nie jest czworoboczny, tylko mięsień dźwigacz łopatki, który znajduje się bezpośrednio pod czworobocznym. Po tym jak to zrobicie, połóżcie rękę, pochylcie się, lekko obróćcie i właśnie tu, w tym miejscu, cały ten obszar możecie masować, właśnie w ten sposób go rozpracowywać. Jeśli macie wątpliwości, czy trafiliście, po prostu rozpracujcie i pomasujcie boczną część. To nie zaszkodzi. I dopiero po tym można w końcu przejść do rozluźniania tych podpotylicznych mięśni. Czyli najpierw zrobiliście kilka takich ruchów barkami, potem rozciągnęliście mięsień unoszący łopatkę, też go pomasowaliście, dosłownie 2-3 podejścia, żeby rozluźnić. I dopiero po tym w końcu zaczynamy tutaj wchodzić w waszą przestrzeń podpotyliczną. Zobaczcie, co można zrobić własnymi rękami. Tutaj są dwie takie wgłębienia. Każdy człowiek je ma, niezależnie od tego, czy jest gruby, czy chudy. Tutaj i tak wyczujecie takie miejsce, które znajduje się z boku od grupy tych prostowników szyi, od mięśnia czworobocznego. Właśnie tutaj, po bokach, znajdują się te dwa wgłębienia. I na początek możecie je po prostu pomasować z jednej strony, z drugiej strony. Kciukami zgodnie z ruchem wskazówek zegara i przeciwnie do ruchu wskazówek zegara.
Teraz jedną rękę zostawiamy, naciskamy, przyciskamy właśnie to miejsce, ale tak, żeby nie było zbyt boleśnie. Wszystko delikatnie, powinno być do wytrzymania. Utrzymujecie ten nacisk i zaczynacie obracać głowę w przeciwną stronę. Czyli naciskacie, obracacie, naciskacie i w tym momencie obracacie. Jeśli w tym momencie poczujecie większy ból, to znaczy, że trafiliście dokładnie tam, gdzie trzeba. Jeśli boli, zmniejszcie nacisk. Palcami możecie naciskać mocniej lub słabiej. Czyli znaleźliście miejsce, obróciliście i teraz możecie trochę do przodu, trochę do tyłu przejść po wszystkich tych miejscach, bo kiedy obróciliście głowę, mięśnie rozeszły się na boki i wszystko się otworzyło. To jest ta przestrzeń, którą możecie dobrze przepracować. I tam możecie wyczuć wszystkie te pasma, które są tutaj podpotyliczne i możecie też dotknąć właśnie mięśnia skośnego. Właśnie tutaj można ją wyczuć. Górną i być może ktoś z Was poczuje też dolną. A więc przyjaciele, po tym jak to zrobicie, w cudowny sposób zauważycie, że kolory jakby stały się bardziej intensywne, a ptaki śpiewają słodziej. I w ogóle życie się udało, głowa boli mniej, zawroty głowy gdzieś zniknęły, szum w uszach już nie przeszkadza. Co to takiego? A to po prostu poprawiliście odpływ żylny. Dlatego, przyjaciele, wykonujcie to ćwiczenie, dzielcie się nim ze swoimi znajomymi, kolegami z klasy. Wysyłajcie im ten filmik, nie wstydźcie się. W komentarzach również, co, jak tam, jak się macie, opowiedzcie, co u was. A tak poza tym, wszystkie ćwiczenia bardziej szczegółowo możecie zobaczyć pod linkiem w opisie, tam też są. A tak, co powiedzieć? Uprawiamy sport, pomagamy rodzicom. I do następnych odcinków.